Witam serdecznie. Chciałbym Wam pokazać w tym filmiku nową kamerę, moją nową kamerę JVC Everio GZ-HM30. Właśnie przyleciała z Anglii. Z angielską wtyczką niestety. Ale nie będzie to większy problem dla mnie. Dobrze, wyciągnijmy ją tutaj z tego woreczka. Delikatnie. Jest pudełeczko, jest. Ciekawe, czy jest duża. Okazuje się, że te nowe kamery są strasznie małe i lekkie. Ale damy radę. Jest oryginalna nalepka. Plomba. Otwieramy, otwieramy. Kurde, też to zapakowali. Nie, no oczywiście papiery na sam początek. Tak, instrukcja. Jakieś reklamówki. Gwarancja producenta. Rescue phone, ok. Instrukcja, wiadomo. Idzie w odrzucenie. User manual. Again. Płytka z programem do odrzucania. I jakieś reklamówki z akcesoriami. Torby, nie torby, DVD. Kodery, dekodery. Dobra, jedziemy dalej. Kabelki, ładowarka. Wyjście AV, tak? Nie, to jest angielska wtyczka. Angielska wtyczka do ładowania, ale okazuje się, że końcówka do zasilacza jest taka też europejska, także pewnie podejdzie kabel z zupełnie normalnego jakiegoś radia albo choćby PS-a dwójeczki. Teraz mam taką przejściówkę, ale chyba to nie będzie to. Nie, zwykły kabel z PS-a podejdzie, dobra. Co my tu mamy dalej? Tu jest ten zasilacz cały. Konwerter, tak, czy jak to tam się zwie, może być. Bateria. No, malutkie, lekkie. Ciekawe, ile tam kamera potrzyma. Kabelek USB do komputerka.
Bateria, kabelek. Tutaj mamy kabelek AV z wyjściem na cincze. Wyjście jack. Wyjście stereo, lewy, prawy i monitor. W sensie obraz. No i jest ok. I oczywiście teraz kamera. O kurczę, jaka malutka. Tyci pyci. Obiektyw otwarty, niedobrze, no ale nic się mu nie stało. Naprawdę jest bardzo lekka i malutka. Zgrabna, zgrabna. Ale teraz tak patrzę i monitor się nie obkręca całkiem. Ma zakres ruchu ograniczony trochę. Wpinamy baterię, ale jest rozładowana, nie włącza się kamera, nic. Teraz tak patrzę też na przyciski menu i też nie są zbyt, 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 zbyt w dobrym miejscu. No ale ile będziemy tam klikać tych rzeczy? Raz na jakiś czas pewnie. Wejście na statyw normalny, standardowy. No, całkiem, całkiem w porządku. Jak na 640 zł to myślę, że to dobra cena za nową kamerkę. Zaraz będziemy testować nagrywanie. Tutaj mamy funkcję timelapse, makro, zoom od 40 do 70, optyczny podobno. Tam jest jeszcze bardzo dużo innych opcji, z których jeszcze nie czytałem. Nie wiem o nich pewnie i nie będę używał, albo odkryję trochę później. No cóż, podepnijmy do ładowania i sprawdźmy, co ta kamerka potrafi. Nie będziemy mieć zbyt dużego pola do popisu. Na razie. Czas pokaże. Teraz nagrywam akurat aparatem fotograficznym Samsungiem Digimax S700, czyli troszkę przestarzały model. Czyli jakość jest nieco do dupy. Instrukcja po angielsku, no ale to dla nas nie problem. Dobra, w takim razie kończymy i robimy timelapsa. Sprzątamy w domu.
Jak widać bez dźwięku, ale po co komu dźwięk? Teraz mamy czyste wideo ściągnięte prosto z kamerki, tak zwany RAW. Testujemy sobie zooma. Wyłączyłem stabilizator obrazu, także troszkę trzęsie. Ale obraz jest naprawdę wyraźny. Dobrze widać wszystko z daleka. A tutaj będziemy patrzeć na makro, na mojego żółwia. Pozdrawiam cię, Emil. Emilka. Chyba Emilka. Jak to Eddie nazwał Jurassic Park. Robimy powoli zooma. Zoom jest całkiem fajny. A teraz zmienia kolory dziwnie, ale widocznie fokus się zmienił na tło. Zoom jest fajny z tego powodu, że można bardzo powoli go regulować albo szybko, ale minus jest taki, że jak jest cicho wszędzie, to po prostu słychać te silniczki elektryczne, czy coś tam dzieje w tej kamerze, że ten zoom zaczyna działać, prawda? Jaskinia. Tutaj zobaczymy obraz monitora. Podobno widać piksele, jak się zrobi zooma. Robimy zooma, ale ostrość się traci troszkę. A nawet bardzo. Bardzo, bardzo. To teraz przybliżymy kamerę normalnie do monitora, zobaczymy. No i to by było na tyle na razie. Dziękuję.